Heja ludzie i ludziska, z tej strony Recek i dzisiaj witam was w grze, która, no powiedzmy sobie otwarcie, że zainteresowała mnie. Nie pochłonęła mnie jakoś tak mega mocno, ale z drugiej strony koncept, jaki zastosowali twórcy tej gry, zainteresował mnie na tyle mocno, że stwierdziłem, że zrobię o niej materiał. A co to za gra? Oczywiście mówię tutaj o ChromaGun. Czym jest ChromaGun, moi drodzy? Otóż kojarzycie pewnie może grę Portal. Na pewno kojarzycie Portala. No to tutaj w ChromaGunie mamy tutaj też do czynienia tak samo z podobnym urządzeniem, które umożliwia nam rozwiązywanie zagadek w różnego rodzaju pomieszczeniach. I właśnie za pomocą tego urządzonka musimy tutaj ogarniać właśnie tematy, rozwiązywać kolejne zagadki i domyślać się, co zrobić, żeby przejść dalej. No i w tym materiale postanowiłem, że pokażę wam co nieco. Pokażę wam co nieco zagadek, których to nie obadałem sobie jeszcze, z którymi nie miałem jeszcze styczności. Być może materiał będzie szedł mozolnie, aczkolwiek z drugiej strony o samej grze nie można jakoś specjalnie wiele powiedzieć. Także też właśnie zdecydowałem się na taki krok, żeby to zrobić właśnie w ten sposób, że tak jak to właśnie mówię, żeby tutaj pokazać wam grę w akcji, jak ona się prezentuje i żeby tam pokazać jak najwięcej kontentu jak się da. Ale dobra, o co chodzi? Jak te zagadki rozwiązujemy? Otóż mamy takie urządzonko tutaj właśnie do malowania ścian oraz takich różnorakich kul. I mamy te kule doprowadzić do różnego rodzaju przełączników, switchy, nie switchy. Właśnie do takich rzeczy tutaj, do takich dupsów musimy je doprowadzić, żeby one właśnie w tym miejscu tam były. Aczkolwiek nie będzie to jakieś szczególnie mega łatwe zadanie, moi drodzy. A to dlatego, gdyż... No cóż, mamy swego rodzaju utrudnienie w postaci właśnie chociażby tych ścian, które blokują dojście piłką. Oraz są też inne utrudnienia w postaci pól elektrycznych, czy też w postaci chociażby, moi drodzy... Nie, pola elektryczne są, ściany same w sobie oraz dodatkowo jeszcze... No właśnie to, te dupsy tutaj. Dobra. I ja już chyba wiem mniej więcej, jak tę zagadkę rozwiązać, aczkolwiek no, dobra. Jeszcze nie mam do końca koncepcji pełnej, ale już coś tam mi w głowie zaświtało w tym momencie. Dobra, to potrzebuję tak, zrobić takie coś, takie coś. Nie, nie takie coś. Dobra, chwila, mogę tutaj to czerwone odpalić w to miejsce? Mogę odpalić w to miejsce, jak najbardziej. Czyli mogę to przekolorować na ten kolor. O, dokładnie, o to mi chodziło właśnie. Dobra, to teraz mogę to zrobić w taki sposób. Dobra, nice. O, właśnie. Nie, chwila, teraz przemalujmy to tutaj. Ta pomarańczowo, tutaj takie coś. Ogólnie gra sama w sobie bardzo mocno operuje kolorami i to widać na każdym kroku, że tutaj bardzo ważne jest to, aby dostosować odpowiednie kolory, żeby je tutaj właśnie dobierać i malować ściany w odpowiedni sposób tak, aby nasza kula najnormalniej w świecie dotarła właśnie do miejsca naszego przeznaczenia, miejsca swojego przeznaczenia. Okej, tu już widzę, że takie coś trzeba zrobić. I teraz tak. Dobra, takie coś, takie coś. I naszą kulę teraz w tym momencie trzeba przemalować na zielono. I jedna kula już jest z głowy. Elegancko, pięknie, doprowadziliśmy ją do celu, tam dokładnie gdzie chcieliśmy. Dobra, myk, myk, myk. Proszę bardzo, teraz na czerwono, tutaj z powrotem myk, proszę bardzo, najsik. I tutaj teraz też pyk, tu pyk, tu pyk. I jakoś to w miarę łatwo idzie. Jest w miarę easy, jest w miarę przyjemnie i oj, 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 bo tutaj już to nam sprawia problemy, także trzeba to przemalować właśnie na ten kolor. Tutaj tak samo, tu też. I tu właśnie tak samo i teraz naszą kulę na fioletowo. I zagadka już zasadniczo jest rozwiązana. Dobra, tylko teraz pytanie, gdzie jest wyjście? O, wyjście jest tutaj. Nawet jest napisane na górze exit. No i co? I po każdym takim poziomie jesteśmy przenoszeni na ekran ładowania, gdzie mamy pokazane, jak się kolory łączą, jaki kolor, jakie kombinacje trzeba zastosować, żeby.
Just past the 50% mark on completion of the test, we feel it's time to reveal a sad truth. Due to a recent slightly massive drop in Chromatech stock, we will be unable to pay you at the end of the test. Compensation will be handed out in the form of cheap, homemade confetti.
O Boże, to tak bardzo teraz w tym momencie zaleciało portalem. Nie, bez kitu. Okej, tutaj teraz mamy pewien mały problem. Mianowicie mamy tutaj takie kule, które to będą podążały za graczem cały czas i będą musiały zrobić krzywdę. Aczkolwiek jeśli znajdą jakąś ścianę adekwatnego koloru, to ta ściana ich przyciągnie do siebie i nigdzie się stamtąd nie ruszą, dopóki nie przemalujemy ściany. Ale dobra, ogólnie wspominałem o kolorach. A wspominałem o nich głównie dlatego, że, moi drodzy, że tutaj jest pewne specjalne utrudnienie właśnie w postaci takiej, że możemy łączyć ze sobą dowolne kolory. Czyli, że możemy tam połączyć żółty z niebieskim, żeby powstał zielony, niebieski z czerwonym, żeby fioletowy, czyli żółty z czerwonym, żeby pomarańczowy powstał i tak dalej, i tak dalej. Ale nie możemy jednocześnie stworzyć tego brązowego koloru. Nie możemy absolutnie go stworzyć. O kurde, tutaj chyba co nieco spieprzyłem, tak mam wrażenie. Także jeszcze raz tutaj na żółto i wykminmy, co tutaj zrobić, żeby było dobrze. Co by tutaj wykombinować? No tak, tutaj te drzwi, no tak, muszą być otwarte. A chwila, a jakby to czerwone przenieść na razie na tamtą stronę, żeby przytrzymało to temu żółtemu właśnie ten, żeby przytrzymało tę ścianę.
To może być koncept. Nie wiem, czy wypali do końca, ale spróbować zawsze można. Dobra, chwila, Dobra, tutaj na czerwono pomalujmy. Odłączmy ten żółty od tego. Niech to idzie dalej. O właśnie. Nice'u. Dobra, gdzieś jeszcze coś na żółto trzeba? Nie. Niespecjalnie. Bo to co w ogóle otwiera? Aha, to otwiera tutaj ten. Dobra. To już mam to mniej więcej wykminione. Aha, dobra, to czekajcie, tutaj musi to być w ten sposób otwarte. Ale z drugiej strony... Nie, chwila, już wiem, jak to zrobić. Tylko będę musiał zresetować poziom. Dobrze ogólnie, że w grze jest ten, że jest opcja zresetować poziom, bo niestety, ale nie ma jakiejkolwiek możliwości, żeby przemalować jakikolwiek sposób ściany.
As we just passed the 50% mark on completion of the test, we feel it's time to reveal a sad truth.
W sensie, żeby uczynić je znowu białymi ścianami. Dobra, to tak, czerwony tutaj leci.
Due to a recent slightly massive drop in ChromaTech stock, we will be unable to pay you at the end of the test.
Dobra, tutaj tak, teraz żółty tutaj, o proszę bardzo. No, dawaj, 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 nice.
Compensation will be handed out in the form of cheap homemade.
Pięknie. Nie, chwila, chwila, chwila. Trzeba zrobić najpierw takie coś, żeby otworzyć niebieskiemu. To tu na pomarańczowo przemalujemy sobie. O właśnie, niebieski ma już otwarte dojście. Więc nice, elegancko. Prowadzimy go teraz w to miejsce. I teraz jakby to wykminić, moi drodzy. Mianowicie trzeba zrobić, o właśnie, takie co. Fuck, nie to! Spieprzyłem! Albo nie, jest jeszcze nadzieja. Jeszcze jest dobrze. Jeszcze jest cacy, nice. Dobra, teraz trzeba czerwonego odkleić stąd, okej. Ale to, o czym wspominałem tutaj, mianowicie jest fakt, że możemy sobie łączyć te kolory w dowolne kombinacje, jednakże nie możemy tutaj przeholować z tymi kombinacjami, bo do brązowego koloru nie może się nic absolutnie przyczepić. Brązowa kula się nie przytwierdzi do brązowej ściany, gdyż, moi drodzy, to by było po prostu najzwyklejsze w świecie zbyt mocne ułatwienie samej w sobie rozgrywki. Dobra, teraz trzeba tutaj wysłać żółtego, żeby się zajął tą ścianą. Odklejamy go zatem od tej ściany. O właśnie, w ten sposób. Teraz czerwony musi iść w tamtą stronę, żeby otworzyć ten przełącznik, czyli tutaj przemalujmy to. Zresztą żółty się musi jeszcze jakoś przedostać. To też jest bardzo ważna kwestia. Ej, kurde. Tak teraz kminie. Ja pierdzielę, jakaś się zagadka trafiła. No i kurde, i właśnie tutaj jest kolejny powód, dlaczego mi się portal przypomina w tym momencie. Mianowicie te zagadki tutaj są trudne, są wymagające. Wymagają odpowiedniego pomyślunku. A nie, chwila, będzie dobrze. Będzie dobrze, będzie dobrze. Wystarczy tylko to na czerwono przemalować. Te kule odkleić od tej kuli, przemalować to na żółto i nice. I nie trzeba było jakoś specjalnie mocno kombinować. A nie, czekajcie, bo muszę jeszcze tu przemalować to. O właśnie.
Powiem wam tylko tyle, że ktoś miał naprawdę bardzo ciekawy pomysł właśnie na to, żeby wykorzystać i pomysł wzięty z portala, w sensie humorystyka i ogólnie motyw tego, że pracujemy dla jakiejś korporacji jako obiekt testowy, ale żeby zamiast portali używać działka, które strzela kolorami. No ja tutaj muszę naprawdę przyznać, że koncept jest naprawdę świetny. Naprawdę magia. Fuck! Źle, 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 źle. Kurde no. Nie ma to jak spieprzyć na samym początku zagadkę, no naprawdę, brawo. A i właśnie, jeszcze dodatkowe utrudnienie w postaci takiej, że podobnie jak w portalu, na nie wszystkich ścianach mogliśmy portal postawić. Tak samo tutaj mamy też takie ściany, które sprawiają, że nie możemy tutaj postawić na nich nowego koloru. I tutaj jeszcze mamy taki czyścik dodatkowy, który to sprawia, że po jakimś czasie ściana robi się ściana jest wyczyszczona. Okej, powiem wam szczerze, że z tym jeszcze styczności do końca nie miałem. Także interesujące. Dobra, a to jakby zrobić? Czyżby trzeba było to wytimingować odpowiednio? Tak mam wrażenie, że trzeba to wytimingować właśnie. No, dawaj, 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 dawaj. Dobra i... Nice! Pięknie, siadło. To było akurat całkiem proste, muszę przyznać. Nawet mimo tego, że zastosowano właśnie tę nową mechanikę, że coś nowego wprowadzono właśnie do samej w sobie rozgrywki, to jednak mimo wszystko udało się to wszystko rozpracować. Okej, tutaj mamy jakieś porządne pomieszczenie, taki konkret. I tutaj widzę, że trzeba będzie coś wprowadzić. Albo wyjść w jakiś sposób właśnie tymi dupsami. O, tutaj jeszcze jakiś... O fuck! O fuck, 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 fuck. Nie, ty się do ściany najpierw przyklej. Daj mi spokój na razie. Ty mi, kolego, na razie dasz spokój. I dasz mi na spokojnie pomyśleć, co tu zrobić, co tu wykminić. A nie, wait a second, bo mogę go przecież poprowadzić tutaj. O, właśnie, w to miejsce. No chodź. Ej, kolego, chodź tu. Chodź tu. No, chodź tu. No, dawaj. No, pięknie. Dobry kolega. I to nam otwiera te drzwi. Nice'u. I teraz takie coś trzeba zrobić. Znaczy się, jeszcze nie wiem dokładnie, co trzeba zrobić, ale dowiem się niedługo. Dobra, tu by przydała się znowu ta niebieska kula niestety. Co jest takim trochę problemem. Chyba że ta zielona jakoś stamtąd wyjdzie. To jest jakie pomieszczenie? To jest to fioletowe? Kurde, by się przydał jakiś widok na to albo coś. Byłoby bardzo miło, nie powiem, że nie. O, tu w ogóle jakaś wnęka jest albo coś. Tutaj niestety nie mogę użyć tej niebieskiej kuli, bo ona będzie mi zaraz potrzebna. A chwila, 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 chwila. No tak, to idzie w moją stronę, ewidentnie. I to jest... A chwila, wait a fucking second. Pozwólcie mi pomyśleć jeszcze nad tym chociażby. Co tu muszę... Aha, to jest dojście do tego pomieszczenia, w razie czego jakbym potrzebował...
A chwila, chwila, chwila. Nie, to nie zadziała w ten sposób. To ja bym potrzebował tak. Musiałbym się dostać jakoś tutaj. Musiałbym się dostać jakoś w ten sposób, żeby mieć dojście do tego pomieszczenia. Tylko kurde, jak ja tutaj odblokuję sobie to niebieskie coś, to nie... W sensie jak odblokuję sobie tę niebieską kulę, to niestety, ale to mi zabierze dostęp właśnie do tego pomieszczenia. Zgadza się? Zgadza się! Dokładnie. O i tutaj się zaczyna już schody powoli, tak zauważam. Ewidentnie. A jakby tak to jeszcze inaczej wprowadzić? Ej, mam pomysł! Mam pomysł, ale... Nie, dobra, nie do końca mam pomysł, gdyż, moi drodzy, problem jest takowej natury, żebym potrzebował dwóch kul tutaj. Najpierw bym musiał tą niebieską tutaj wprowadzić, zamknąć ją w tym pomieszczeniu. Ale żeby się dostać tutaj, to bym musiał sam sobie nacisnąć tutaj. Ale jak puszczę, to z kolei będzie tutaj problem w takiej postaci, że drzwi się zamkną z którejś strony. O kurde. No nie powiem, ale jest ostro. Jest bardzo, ale to bardzo konkretnie teraz. Tutaj jakieś rozkminy, rozkminy cały czas, jakieś... Typowy portal, co poradzić? No i kurde, i teraz nie wiem, co tutaj zrobić w tej sytuacji. Zastanawiam się. Nie ma jakiejś specjalnej koncepcji, aczkolwiek... Chwila, może ta kamera może mi coś... Może jakoś pomóc. W jakiś sposób. Jakkolwiek. Nie powiem, byłoby miło. Ale okej, dobra. Może jakby to nacisnęło... Nie, to nie naciśnie tutaj niestety. No tak, to się oddala, to się coraz bardziej oddala. I co to robi? To robi tak, że... Kurde, nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. A może jeszcze inaczej? Nie, mogę tu jakoś wejść? A może... Nie, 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 nie. Zdecydowanie nie. W ten sposób tego nie rozwiążę. Kurde, trudna zagadka, zajebiste, moi drodzy. Muszę nad tym pomyśleć, zdecydowanie. Dobra, mam to i rozwiążę już powoli tę zagadkę. Jestem na bardzo dobrej drodze, żeby to zrobić właśnie. Kurczę, no musiałem trochę pokminić, musiałem trochę pokombinować, ale ostatecznie udało się tutaj wykombinować to tak, żebym otworzył to. Ogólnie potrzebowałem, no, dobrego timingu. Tyle w temacie. To mi było potrzebne przede wszystkim właśnie, żeby ogarnąć tę zagadkę. Żeby ją rozwiązać. Okej, i widzę, że na przyszłość będzie potrzebował tak. Będę chyba potrzebował tego, co się orientuję oraz... Nie, chyba nie tego. Przede wszystkim będę musiał chyba doprowadzić tę kulę właśnie w to miejsce, w to miejsce. Albo ewentualnie będę musiał coś jeszcze innego zrobić. Chwila, takie coś. A takie coś. Co mi coś da?
No coś niby da. Au! No właśnie, te kule bolą. Warto podkreślić. Dobra, i w ogóle by się przydało trochę przefarbować te kule na jakiś inny kolor, ale niestety teraz mam już tylko brązowy do dyspozycji. Więc no nie powiem, jest trochę lipa. Pyk, pyk. A chwila, jakby to zrobić jeszcze troszkę inaczej? Na przykład w taki sposób. W taki sposób. To idzie właśnie teraz do tego. Nie no, to, że tam nie mam zbyt wielu opcji do wyboru, to jeszcze nie znaczy, że jest tragedia. O, lelelelele. Okej, dobra, nieważne. Nieważne, bo mogę tutaj teraz takie coś wykminić. 3, 1, o. I teraz w jaki sposób, żeby to przymocować tutaj? O, czyżby to siadło? Nie. O fuck. O fuck. Może jest jeszcze nadzieja? Nie. W taki sposób? Takie coś? Nie. To musi puścić. Nie, fuck, źle! Spieprzyłem, kurde! A już dobrze było, no. God damn it, no. Ludzie, please. Dobra, chwila, wait a second. Może. A chwila, bo ja przecież mogę robić takie coś, że muszę się tu przyciągać do tych ścian. Czy jakby odkleić od tej ściany i... Tak, moi drodzy. Siadło. W tym momencie właśnie to siadło, tak jak tego sobie życzyłem. A wait a second. Wait a fucking second. Bo tego to już zasadniczo nie potrzebuję, jeśli mam być szczery. Czyli chwila, czyli 3, 1, 3, 1, żeby uzyskać dwie zielone ściany. Tutaj przemalujemy wszystko na brązowo. Pyk, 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 pyk. Nice. Tu na brązowo, niech to idzie za mną. No, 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 no. Otworzy to? Dobra, jest, otwarte. Nice. Pięknie. I teraz tutaj trzeba będzie to wszystko trzeba będzie tak przefarbować, żeby to właśnie dotknęło naszej ściany. Dobra, pyk, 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 pyk. Spokojnie, równiutko. Równiutko, żeby tutaj to siadło i... Nice! Pięknie, poszła zagadka. No a jak widzicie, moi drodzy, w ChromaGunie w zagadki wymagają dość sporo pomyślunku. Wymagają dużo kombinacji. No ja się przyznaję szczerze, że no wykminienie tego wszystkiego trochę mi zajęło i nawet nie jestem do końca pewien, czy aby na pewno to chodziło twórcom. Czy aby to było to właściwe rozwiązanie zagadki. No i kurde, tutaj teraz mam dylemat. Czy ja zrobię to we właściwym kierunku, czy może powinienem to zrobić inaczej? Okej, widzę, że tutaj... O! Mamy kłopoty. Takie zdecydowane kłopoty, moi drodzy. Dobra, spokojnie, spokojnie. Ja chcę się tutaj pierw rozejrzeć. I tak, mamy tutaj taką... O fuck! O fuck, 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 o fuck.
Dobra, wszystko fajnie, tylko że one, te kule mi zrobią krzywdę, jak nie będę ostrożny. Dobra, jakby tutaj to rozkminić? A chwila, a jakby tak... Jeden niebieski, jeden czerwony. Czerwony jeden taki ustawić i... Dobra. Mam przynajmniej chwilę spokoju, będę mógł przejść jakoś między tymi wszystkimi dupsami. Dobra, jakby to teraz wykminić, żeby było dobrze, moi drodzy? To jest podstawowe pytanie teraz. Dobra, chwila, to się łączy z tym. Tu, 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 ru, tu, tu. Tutaj te dupsy. What the fuck, co tu się dzieje? Przełącznik jakikolwiek by się przydało znaleźć. Czyżby to był jeden z poziomów, gdzie będzie trzeba w odpowiednich miejscach wszystko powciskać? Ej, no bez jaj. Nie mówcie mi, że tak będzie właśnie. Dobra, to chwila, przefarbujmy tutaj. Przefarbujmy. Powiedziałem przefarbujmy. Dobra, teraz pyk. Teraz tutaj pyk. I teraz chwila, jakby tutaj to rozegrać, żeby było good? Czyżby tak? Czyżby w taki sposób? Nie, niespecjalnie. Tak nie bardzo powiedziałbym szczerze. A chwila, a jakby to tak przyciągnąć tutaj? O, właśnie, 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 o to mi chodziło. Dokładnie to chciałem zrobić. Dobra, tutaj drzwi kule się niby przedarły i teraz otworzyłem jakieś drzwi, tak? Tak, otworzyły i teraz potrzebuję zielonej kuli, czyli potrzebuję tak, żółty barwnik poproszę. I teraz to zielone idzie tu. O właśnie. Niech się nie właduje tylko w nic. O, dobrze, dobrze. Dajesz, kolego. Kurde, to sekwencja jednak jest taka potrzebna specjalna. O, patrzcie no. Takie sprytne zagrywki tutaj nam serwują twórcy ChromaGuna. Okej, a tu z kolei pomarańcza będzie potrzebna. Aha, czyli to trzeba zrobić takie coś. Takie dupsy. Mhm, dobra, pyk, pyk. Okej, teraz to się zwolniło. Nie, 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 teraz to już nie jest mi potrzebne, ani to, ani to. Tylko to mi jest potrzebne w drugą stronę. O, właśnie w tę stronę, dokładnie rzecz ujmując. O, nice. I teraz jeszcze tutaj powinno to złapać tutaj w tym momencie i pozbywamy się tego. I czy coś jeszcze? Tak, teraz podążamy za tym pomarańczowym przełącznikiem. I tu mi będzie... Aha, niebieska kula mi tu jest potrzebna. Czyli tutaj musimy ją odkleić od tego. Właśnie. O, powiadomienie z Notifiera jak coś. Jakby ktoś się zastanawiał. Jakby ktoś coś usłyszał przypadkiem i... Proszę bardzo, najsik! Kolejny level zaliczony. I pięknie. No i kurde, i tak można długi czas przechodzić tę grę. Tutaj można coś kminić, coś kombinować, zastanawiać się, jakie jest właściwe rozwiązanie, jaka jest kolejność przechodzenia, kolejność odblokowania poziomów, w sensie ten. Nie poziomów, tylko pokoi.
Ja powiem wam szczerze, absolutnie, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony ChromaGunem.
Okay, so remember that drop in our stock I mentioned? It seems like we're going to have to shut this place down. And since the testing track is not strictly speaking on the up and up, or what you might know as legal, well, I don't want to bore you with legal talk. Point is, in this case, shutting this place down means burning it to the ground. So you may want to, run!
Okej, to teraz mamy niespodziankę, super!
Oh, right!
Świetnie! Jakie prawo?
I'm at left.
Świetnie, dzięki! Super! Ej, no kurde, tutaj się naprawdę robi portalowo tak trochę. Ej, no nice! Dobra, dawaj, tędy, myk. Dobra, pięknie. O fuck! O kurde! Co tu się narobiło? O fuck, tu jest coraz bliżej to wszystko. To się coraz bardziej jara. Ej, no kurde, żadnego przejścia ani nic? O, ja pierdzielę. Spłonę. Jak nic a nie. A, jednak nie. A pierdzielę.
Sensational!
Co takie sensacyjne? To, że spłonąłem? Serio? Okej, to już wiecie, co was czeka w przyszłości, kiedy już gra się rozkręci w ogóle. A ja myślę, że mam w sam raz materiał, żeby, no cóż, zakończyć ten materiał. Także, no, co mogę powiedzieć? Polecam wam serdecznie ChromaGuna. Gra jest bardzo tania, a może zapewnić, no, parę godzin naprawdę wciągającej i pełnej pomyślunku rozgrywki. Także co, moi drodzy, to by było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. To był ChromaGun. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!